W samych spodenkach możesz chodzić spać.
Stychałbyś, no. Dobra, Adrian, co powiesz?
Dzień pierwszy chatki, godzina dziewiętnasta
Śmierć.
Weź może najpierw...
zero zero.
Sauna w chuj. I wszystko.
Sauna w chuj, a ty się trzęsiesz.
Oprowadź ludzi, kurwa, po chatce, pokaż, co tu jest, kurwa.
Drzwi, piec, kurwa, sypialnia na górze, lodówka z tyłu.
Jest Matias, jest kurwa piec.
Ej, zajebiście. I pokaż kronikę, Wojtek, wyciągnij kronikę, co napisaliśmy.
A my, my... I przeczytaj to, przeczytaj to.
Że miała być sauna w chuj.
No, nasza kronika.
Adzik, miała być sauna w chuj, gdzie jest sauna?
Za chwilę będzie.
<laughs> Za chwilę będzie, ale tak w chuj.
Ale pisze godzina osiemnasta trzynaście, już prawie sauna.
Popatrz na, na Wojtka.
A nie ma sauny.
Przeczytaj, Wojtek, teraz lektor.
Patrz no.
Od początku. Od początku.
Poprawka, godzina osiemnasta trzynaście, już prawie
Od początku.
Od początku czytaj!
sauna.
Od początku.
Kurwa, nie chcę iść. Jest minus piętnaście stopni. Ja wszedłem w adidasach, które grzeją się nad piecem. Dojście do chatki zajęło nam cztery godziny. Osoba dorzucająca drewno do pieca pierdoli głupoty i mówi, że będzie sauna. Sauna i chuj.
To ten, to ten.
Jutro będzie relaksacja, będzie tyle dziwek, że nie będzie miejsca nie wyjść. Kanapki z pasztetem są zajebiste. Adrian mówi, jest ciepło w chuj. Planujemy powrót na dwudziesty dziewiąty. Jutro napiszę coś więcej, o ile przeżyjemy. Pamiętajcie, sauna w chuj. Poprawka, godzina osiemnasta trzynaście, już prawie sauna, kąsamy ryż.
A teraz zapisz, że już prawie, kurwa, kostnica.
Kostnica, nie w chuj.
Sauna się skończyła.
Ja pierdolę.
Nie ma sauny, został chuj.
No.
Ej, czego w ogóle tak przestało grzać? Zaczęło coś ściągnąć chłodem.
No mówię ci, kurwa, tak jakby ten pies nie palił, stary. Może on tak pali tylko nas ściemnia, stary.
To spalmy człowieka w piecu, będzie gorąco.
Może on nas tak ściemnia.
Pojebany napierdala.
Adrian, bo Adrian jest taki kurwa ten.
Ej, wiecie co wam powiem?
Mieszany.
Mieszany, tak będzie dobrze się palił.
Jebane ścierwo.
Nie gaśnie tam?
Ej, to był jeszcze starszy pamięć?
Nie, właśnie płonie kurwa klocek.
To weź oprowadź, stary, daj telefon, ja oprowadzę po chacie. Będę referował. Tylko, że... Siema. Tylko weź, weź latarkę, daj mi latarkę. Dobra, to będzie tak, kurwa.
Pokaż mi im piec, Piotr.
Tutaj dobrzy, dobrzy ludzie zostawili tutaj swoje, kurwa, rzeczy dla nas.
Zagrzej do tego pieca, bo piździ znowu.
Tu siedzi ten, co pierdoli, że będzie sauna w chuj. Adzik, co ty sądzisz?
Jest zajebiście.
<laughs>
Ja pierdolę, czemu odjebaliśmy taką pogodę, tu przypierdala.
Tu się grzeje lód.
Dobra,
<laughs> Jak widać, trochę nam jeszcze brakuje, kurwa.
Herbata. Powiedz, herbata się grzeje.
I słynne buty Wojtka, kurwa.
Ej, zostaw kurwa moje buty. Wypierdalę tych butów.
Jest wyjebanie.
I to zobacz chłodnie.
Na ferie zimowe przyjeżdżamy na tydzień?
Nie kręć tylko kamerą, bo...
Chłopaki.
Możesz już zamknąć. Jest przejebanie.
A tydzień kurwa.